Ła! Howdy! Witajcie w kuchni Kwasiora o poranku i zapraszam na śniadanie z południa Stanów Zjednoczonych. Będą to jajka sadzone po kowbojsku. Zapraszam do stołu. Kilka prostych składników, bo będzie gotowanie po kowbojsku. Kawa obowiązkowo. Dalej bekon, miast którego posiłkować można się boczkiem surowym wędzonym. Jaja najlepsze będą ze wsi. Dalej ser, to jest mieszanina dwóch serów, jest to cheddar oraz emmentaler. Tutaj zaś przyprawa, obowiązkowo original, czyli klasyka kuchni Tex-Mex. <laughs> Zapomniałem sobie odświeżyć dechę. Original do kupienia jest na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś nie macie jej na podorędziu, to żaden problem. Ostra papryka, słodka papryka, tak mniej więcej pół na pół. Dalej będzie to kumin, czarny pieprz, czosnek i jesteście w domu. Oczywiście wypiszę Wam to wszystko w składnikach pod spodem. I teraz tak, będzie tutaj mało roboty, no poza rozpaleniem <laughs> w tym zamarzniętym, zaśnieżonym piecyku, no bo przepis jest kowbojski. Nóż, którym będziemy pracowali, to Case Trapper, bo każdy szanujący się kowboj ma albo baka, na przykład sto dziesiąt, albo case'a właśnie. Także to jest nożyk na dziś. No i co, łyczek kawy i zabieramy się do akcji. Ale pomalutku, no spokojnie.
No i cyk, wszystko zjedzone. A było to tak, że płynne, kapiące żółtko wszędzie dookoła oblewało wszystko. Do tego ciągnący się żółty ser, przyprawy, chrupki słony bekon i zaostrzające temat chipotlosy. Jeśli chcecie zrobić sobie jedno z najlepszych śniadań na Dzikim Zachodzie, to przepis już znacie. Do zobaczenia!